Ciche serce na każdy dzień. Gdy stajesz do modlitwy przede mną, gdy zwracasz się swym sercem do nieba, brama niebios stoi otwarta przed Tobą, a Ty jesteś w niej. I będąc jeszcze na ziemi, uczestniczysz w życiu świętych i w życiu Boga samego. Dusza Twoja jest w niebie, w łonie Ojca, który stworzył niebo i ziemię i wszystko, co na niej istnieje. Jesteś wtedy karmiony światłem Ojca, niezależnie od tego, do kogo z mieszkańców nieba się zwracasz. Wszystko bowiem żyje i istnieje w Ojcu, i On jest jedynym dawcą życia, które jest na ziemi. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.